Witam wszystkim serdecznie na naszym kolejnym cyklu Ambasador Zaświatów. Proszę Państwa, no tak jak powiedziałem, czuję się trochę tym ambasadorem zaświatów, bo o nich opowiadam, bo próbuję Państwu przekazać wiadomości z tamtej strony. A mój dom trochę traktuję jak ambasadę. Jak mówiłem, można znaleźć tu azyl. No nie polityczny, ale azyl, czyli spokój, można tu przyjechać, pozostać. To wiedzą nasi stowarzyszeni też, którzy tutaj się spotykają. Ostatnio na warsztatach, które były bardzo owocne. Zapraszam już na kolejne, jeżeli Państwo będą chcieli korzystać z naszych warsztatów, które tu tworzymy poprzez stowarzyszenie, ale w naszej ambasadzie, tak nazwijmy to ładnie, to zapraszam tam przez stronę na e-mail można napisać. Proszę też lajkujcie ten filmik, podbijajcie, udostępniajcie, żeby większość ludzi wiedziało o takich rzeczach, które robimy. Są to pożyteczne, dobre <laughs> rzeczy dla ludzi. Proszę Państwa, dzisiaj będę mówił tak pokrótce, jak się odnaleźć w momentach żałoby, w momentach, kiedy ktoś odchodzi, a potem odpowiem na pytania, które Państwo mi zadali pod pierwszym moim programem. Bardzo się cieszę, że taki był duży oddźwięk tego, że mam tyle pytań, na wszystkie nie da się odpowiedzieć, ale pokrótce postaram się tam dać odpowiedź. I zapraszam też do kolejnego pisania jakichś pytań czy uwag pod filmem. Oczywiście proszę nie pisać wulgaryzmów i tego typu różnych rzeczy tam, bo to nie warto. Proszę Państwa, każdy z nas zetknął się albo się zetknie ze śmiercią, że ktoś najbliższy odchodzi, prawda? To jest, nigdy nie jest to przyjemne. W różnych kulturach jest to różnie przyjęte i ten okres żałoby jest różnie przyjęty. No u nas się mówi, że chodzi się na czarno, że trzeba być takim posępnym, smutnym, a wręcz takim płaczliwym. Otóż, drodzy Państwo, po części bym się z tym zgodził, gdyby nie to, że ci z drugiej strony niekoniecznie tego potrzebują. Dlaczego o tym mówię? Otóż, kiedy odchodzi nam najbliższa osoba, to my musimy sobie dać radę sami z sobą. I to, czy będziemy ubrani na czarno, czy będziemy przeżywali tą osobę, wpatrywali się w jej zdjęcie, siedzieli, płakali po kątach, czy będziemy ubrani normalnie, inaczej to przeżywali, to dla zmarłego nie ma większego wpływu. No oczywiście trudno dzień po pogrzebie odwalić wesele, tak? Czy bawić się na dyskotece, czy w nocnym klubie. To ja nie mówię o tym, ale z tamtej strony zmarli bardzo często podkreślają, że chcą w nas widzieć normalność.
I myślę, że powinniśmy do tego jakby ustosunkować się do tej normalności. Ja pamiętam sytuację, kiedy pewna pani straciła syna i przyszła skontaktować się z nim i myśmy się trochę już zaprzyjaźnili. Ona ciągle była w żałobie. Codziennie chodziła na cmentarz, zawsze była ubrana posępnie. Przychodzili do niej koledzy jej syna, bo przychodzili, ale ona siedziała taka smutna, właściwie zabraniała radości w tym domu. I przy kolejnym przekazie usłyszałem w głowie, nie wiedząc, że coś takiego mają, jak tam karaoke, czemu nie używacie go? Powiedziałem to tej matce, ona była bardzo zszokowana, jak to karaoke. Znaczy oczywiście przed śmiercią kupiono karaoke, mieli tam robić te różne koncerty, grania, no ale zmarł syn. I on teraz mówi, że karaoke? On to powiedział? No tak powiedział, skoro to czuje, to powiedział. Sięgnęła na Pawlacz, wyciągnęła karaoke, mówi spróbujmy. Od tamtej pory co niedzielę spotykali się i jego koledzy, i ona, i śpiewali karaoke. Przełamała się, tak, ta wiadomość zaświatów, że kobieto, czy mamo, tak, idź dalej, baw się, żyj, no mnie nie ma, ale ja jestem. I ja myślę, że powinniśmy wykonywać pewne rzeczy. To znaczy tak, bardzo często, ja już o tym mówiłem, że robimy zmarłemu ołtarze w domu, bo na cmentarzu to rozumiem. Wszędzie są zdjęcia, palimy świece, niektórzy układają ubrania tak jak leżały i prawie się modlą. To nie tak powinno wyglądać. To nie tak powinno być. My nie możemy robić mauzoleum naszego syna, naszego męża, córki. Nie możemy robić mauzoleum. Dlaczego? Dlatego, że musimy pójść dalej, że my sami zwariujemy, tak? Sami dostaniemy jakiegoś, powiedzmy, no, przepraszam za wyrażenie, odpału. Ja wiem, jak to jest. Niech mi nikt nie zarzuca. Pan nie przeżył takiej tragedii jak my. Niech mi nikt nie zarzuca, bo ja z tymi wszystkimi ludźmi przeżywam tą tragedię. Ja ich rozumiem. Pewnie, że osobiście nie, ale jestem z nimi, rozumiem ich. Czy możecie sobie wyobrazić Państwo człowieka, który traci jednego dnia dwoje dzieci w wypadku samochodowym? Nie możecie sobie wyobrazić. Tylko ten, kto to przeżył. Ja jestem w tej sytuacji, ja rozmawiam z tą osobą, bo ona jest na spotkaniu stowarzyszeniowym, nasza bardzo taka zaprzyjaźniona nasza stowarzyszona Ewa, która prowadzi ją, opowiada o tej całej sytuacji, traumie. Ale dzisiaj ta kobieta żyje, śmieje się, chodzi, uśmiecha, chodzi po swoim ogrodzie i nie to, że się cieszy, że te dzieci odeszły, ale wyszła z traumy. Oczywiście nigdy się z niej nie wyjdzie tak do końca, ale da się żyć. Właśnie o to chodzi, da się żyć.
Myślimy, że psycholodzy nam pomogą. Pewnie tak. Każdemu co innego można doradzić. Natomiast bardzo często psycholodzy się gubią i nie wiedzą, co powiedzieć. Taką terapią dobrą jest właśnie rozmowa z zaświatami. Czyli jakby połączenie się z tym, co odszedł i przekazanie od niego informacji. O, ja pamiętam sytuację, kiedy matka straciła syna i stwierdziła, że też się zabije. Ona była sama i miała jedno dziecko i stwierdziła, skoro nie ma jego, to jej nie warto żyć. Ale jakąś tak się złożyło, że trafiła do mnie na to spotkanie. Ja o tym nie wiedziałem, a syn powiedział, jeżeli się zabijesz, nigdy się już więcej nie zobaczymy. I tam parę jeszcze innych słów. Od dzisiaj proszę zacząć się uśmiechać i zacząć żyć. I wiecie, Państwo, ta matka odżyła po tym wszystkim. Ona się przestraszyła tego, że naprawdę może dojść do tragedii, kiedy ona się zabije. Myślała, że syn będzie na nią czekał z dywanem i tam się spotkają i będzie tak cudownie. A otóż nie. Ona będzie zupełnie na innym poziomie. To tak nie działa. Przeżycie śmierci, ale właśnie przeżycie żałoby dla każdego jest inne. Ja chcę w dwóch słowach powiedzieć, że pierwszy okres jest najgorszy i to zostawiam Państwu. Możemy leżeć, wyć, jęczeć, być na prochach, być u psychiatry, psychologa, wszystko jest dopuszczalne. Możemy się zawinąć w czarny całun, możemy na ścianie powiesić 20 portretów zmarłego w pierwszym okresie. I ten okres nie powinien dłuższy niż 2-3 miesiące być góra. Później musimy wrócić do normalności. I tej normalności oczekują także z góry od nas nasi zmarli, bo męczą się, kiedy my się męczymy. A to znaczy normalność? No zdjąć te wszystkie obrazy. Ja kiedyś opowiadałem taką sytuację, ale tutaj powtórzę, pewnej pani zmarł mąż. No i zostałem zaproszony do tej pani do domu, bo ona nie była w stanie przyjechać, czy ja bym się tam nie skontaktował. Kiedy wszedłem do tego domu, wszędzie był mąż. Znaczy na każdej ścianie było ileś tam portretów tego męża w takiej, siakiej pozycji. Kiedy wszedłem do toalety, nad pisuarem wisiał mąż. Powiedziałem, że bardzo mi jest tak trochę niezręcznie, że tak powiem, no zrobić tą <laughs> swoją potrzebę fizjologiczną, kiedy patrzy na mnie ten mąż, miał na imię Edward. Ona mówi, się pan nie przejmuje, pan leje, Edward nie takie rzeczy widział. No nie, proszę państwa, to tak nie wygląda, to tak się nie dzieje. Więc miejmy taki też szacunek do tych zmarłych, tak? Ale bardzo często jest też tak i przed tym właśnie chcę przestrzec, my płaczemy nad samym sobą, my się użalamy nad samym sobą. Dlaczego? Dlatego, że co będzie dalej, jak mamy żyć, A nie myślimy o tym, co odszedł. Proszę Państwa, to temat rzeka, mógłbym mówić długo. Ja nie chcę, żeby te moje audycje były bardzo długie, bo im dłuższe, tym nudniejsze, prawda? Oglądanie ciągle tej samej twarzy, czyli mnie też nie jest wcale takie, <laughs> powiedziałbym, pocieszające. Chcę powiedzieć, że wszystko to będzie zawarte w książce reportaże z zaświatów, to znaczy mamy przewodnik po zaświatach, o czym już mówiłem i będę jeszcze wspominał, ona już będzie szła do druku, ale także na pytania, na które nie odpowiem, ponieważ większość pytań, które Państwo mi zadali, są odpowiedzi w moich różnych audycjach i programach, które są na YouTubie. Poszukajcie, poszperajcie, tam są różne tego typu moje audycje, gdzie bardzo mocno, bardzo wyraziście, że tak powiem, odpowiadam, czy tłumaczę to, gdzie te pytania są tu zadane. Reasumując naszą żałobę. Proszę Państwa, pierwszy etap, przyjmujemy wszystko. Nawet, że nie wychodzimy z łóżka, no poza piciem, bo znam takich, co piją. Poza piciem przyjmujemy wszystko, tak? Ale po 2 miesiącach, góra 3, bierzemy się za siebie, zaczynamy nowe życie i mówimy do zmarłego. Kochany ziutku, Mietku, kochany synku, córko, ktokolwiek, ja wreszcie zaczynam żyć. Ja teraz będę żyła i myślę, że mi wspomożesz w tym. Nie mogę ciągle tego przeżywać, jest mi smutno, że ciebie nie ma, ale zaczynam żyć. I pewna pani, która do mnie przyszła, powiedziała tak: proszę pana, wie pan, ja po 2 miesiącach szaleństwa przyszłam do pokoju, włączyłam CD-ka, czyli płytę kompaktową. Wie pan, z czym pan się uśmieje, z czym? Z Modern Talking. Wie pan, że ja pół dnia tańczyłam jak wariatka. Wie pan, jest taka też, mówi, piosenka Wariatka tańczy, śpiewała <laughs> Rodowicz. Mówię tak, wie pan, że mi ulżyło? Ja powiedziałem, ja dość, ja się już nie mogę katować, to straszne, bo zmarł jej mąż. Najukochańszy mój mąż, wie pan, ja nikogo nie chcę, ale ja już nie mogłam, ja stwierdziłam, koniec. I wie pan, że kiedy tak potańczyłam, to spadł obraz mojego męża i pomyślałam, Ziutek, pewnie jest zdenerwowany, że ja tańczyłam. Matko święta. I tak stanęłam nad tym obrazem i mówię, Ziutek, i to jeszcze Modern Talking, taką najbardziej walącą sieczkę, Ziutek. Budzę się, proszę pana, rano i pamiętam sen, Ziutek przyszedł z różą i mi dał i pocałował w policzek. Następnego dnia też był Modern Talking. A więc, proszę państwa, to tak chcę powiedzieć, żebyśmy nie dali się zwariować. Żeby nie przeciągać, spojrzymy teraz na pytania, jakie państwo mi tutaj zadali. Przejdziemy teraz do pytań. Powiedziałem, pytań jest dość dużo, wszystkich tutaj nie będę w stanie odpowiedzieć, ale takie ciekawsze wybrałem. I tutaj na przykład mamy Paweł Loska, pisze tak. Czy może opisać, jak jest po tamtej stronie zaświatach? Nie wiem, czy chodzi, czy duch może opisać, czy ja. Jeśli chodzi o mnie, to tak mogę, bo to wszystko jest w reportażach, w zaświatach, w książce, która będzie, więc może. Czy duch na tyle, na ile mu powiedzmy wolno, na tyle może opisać, jak jest w zaświatach. Ale mówię, to wszystko zależy też od poziomu jego no, inteligencji, tak? Tego, jak się tam odnajduje. Bo wiecie, proszę Państwa, jedna pocztówka z Kanady będzie taka, jest zimno, na lotnisku pełno ludzi, a druga będzie taka, że będzie na 4 strony opisywała jedno zdarzenie. Popatrzmy tutaj dalej. Ktoś tu pisze, że sobie zrobi książkę urodzinową, pani Krystyna Slek. Bardzo się cieszę, że na urodziny sobie kupi książkę. Obyśmy tylko zdążyli, prawda, na urodziny. Teraz zobaczmy tak tutaj na przykład Piotr Leś. Proszę poruszyć temat świętych obcowania. Temat o świętych. Otóż, proszę Państwa, no, świętych obcowanie, no to wiadomo, że to są święci, którzy są wokół nas. Już kiedy modlimy się do świętych, na przykład do świętej, nie wiem, Rity, czy do świętego Ojca Pio, już jakby robimy seans spirytystyczny, tak można by to nazwać, chociaż to jest złe określenie, a może inaczej, wywołujemy tego ducha. To bardzo dobrze opisał ksiądz Francis Brunet w książce Umarli mówią. Świętych obcowanie, to znaczy, że ktoś był nieskalany na tej ziemi, stał się świętym. O dogmacie świętych można poczytać w różnych rozprawach teologicznych, więc ja nie będę o tym mówił. Ale kiedy właśnie łączymy się ze świętym, to też musimy wiedzieć, że święty nie działa cudów. Zaskoczenie? Aż nie. Święty wyprasza łaski u Pana Boga i wtedy dzieją się cuda, tak? Ale tak, rozmowa ze świętym jest to jakby no, wywołanie Ducha Świętego, czyli Ojca Pio, czy jakiegoś tam Ojca Grzegorza, <laughs> czy może innego jakiejś, czy innej świętej. O, tu mamy takie pytanie od pani Beaty. Ja tego pytania do końca nie rozumiem, znaczy staram się zrozumieć. Ile poziomów jest od naszego 3D do samego źródła? To nie wiem. Ile fragmentów dusz istnieje? No, jedna jest dusza. Jakie fragmenty? Nasz superuniwersum ma nazwę Orwonton. Jak nazywają się pozostałe? A skąd pani wie, że Orwonton? I co to jest Orwonton? Nie wiem. Dlaczego istnieje zapomnienie? Czy dostajemy tego przy wejściu na ziemię, czy już w wejściu w astral? Ale jakiego zapomnienia? Czego zapomnienia? Tego, skąd przyszliśmy? Jeżeli uznajemy, że nie ma jakby reinkarnacji, a o tym już mówiłem wiele razy, no to czego zapomnienia? Pani Beato, no nie rozumiem tych pytań, proszę się nie obrażać, jeśli nie odpowiem na nie, ale po prostu skąd pani wie, że Orwonton? No to jest ciekawe. Czasami wiedza prowadzi do różnych dziwnych zakamarków. Zapomniana ona, zapomniana ona, o tak się nazywa, jest taki nick i tu pytanie. Panie Marku, świetnie pana widać, o to ogromny plus.
To cieszę się. Chciałam zapytać, czy wolno przyzywać zmarłych? Mam na myśli bliskich, za którymi tęsknimy, których chcielibyśmy się poradzić, o coś zapytać. Otóż ja to już mówiłem w tych różnych reportażach, ale tak, wolno ich przyzywać. Oczywiście nie w sensie, że talerzyk i seans spirytystyczny, ale wolno ich przyzywać, wolno z nimi rozmawiać. Mamo, pomóż mi, tato, pomóż mi, bracie, pomóż mi, dziecko kochane, ty już wiesz więcej niż ja, pomóż mi. Tak, oczywiście. Nie możemy ich brać za wróżki, nie możemy im mówić, że oni nam całe życie ustawią, ale możemy z nimi rozmawiać, wolno nam ich przyzywać. I tu mamy też pan Tomek Tomaszewski. Nurtuje mnie jedno pytanie, mianowicie, jak to jest z ludźmi, którzy znajdują się w śpiączce, ale nie takiej farmakologicznej, ale takiej nabytej wskutek urazu lub otarcia się o śmierć. Często słyszymy o ludziach, którzy wzbudzają się po paru, nawet parunastu latach. Gdzie tacy ludzie się znajdują? Czy są w stanie śpiączki, czy wiedzą, co się z nimi dzieje? Pewnie o to chodziło. Otóż ja powiem tak, myślę, że ludzie w śpiączce, takiej powiedzmy pourazowej, którzy są jakby przez wiele lat, tak jakby spali. Co się dzieje z ich duszą? Być może, że dusza gdzieś sobie chodzi i jest wolna, a ciało jakby spało. Proszę Państwa, to jest też takie pytanie, które można by zadać, co się dzieje z nami, kiedy my śpimy. Prawda? Kładziemy się spać i wiele razy mamy różne sny, różne nam się dzieją rzeczy i tak dalej. Co się z nami dzieje? Co się dzieje z duszą? Czy dusza wtedy siedzi obok nas i patrzy, jak śpimy, czy sobie idzie gdzieś? Myślę, że sobie gdzieś idzie. Mówi, a niech to ciało sobie odpocznie. Dobra, ja sobie pobiegam. I jeśli mówimy o tym właśnie jakby byciu w śpiączce, to ja myślę, że dusza sobie gdzieś tam chodzi, hasa, i nawet jeżeli ktoś po 20 latach się budzi, to dusza po prostu gdzieś sobie tam chodziła, była uwolniona, tak? Czy to jest tak samo, jak człowiek jest nieprzytomny, respirator chodzi za niego, co się dzieje z duszą? No ona jest gdzieś obok, tak? Po prostu jest obok, a tutaj toczy się walka o ciało. Czy ciało przeżyje, czy ciało przetrwa. Zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Dina K. Panie Marku, proszę wytłumaczyć, jak wygląda sprawa z tak zwanymi podłączeniami duchów do żywych osób. Czy takie podłączenia to jest to samo, co obecność ducha na przykład w domu? Czy można mieć podłączenie, ale o tym się nie wie? Ciekawi mnie to, ponieważ ostatnio dużo się słyszy o tym, no jak tak sobie rozmyślam, to wychodzi na to, że prawie każdy człowiek ma takie podłączenie, nawet nie wiedząc o tym. I jeszcze jedno pytanie, jak wygląda pejzaż? A to z tym drugim pytaniem to tam sobie zostawmy.
Podłączenia. Proszę Państwa, no to nie jest, że każdy jest podłączony, tylko nie wie i tak dalej. Co znaczy podłączenia? Nie ma jako takich podłączeń. Są opętania. Może człowiek być opętany przez duchy, przez złego ducha, przez szatana, przez diabła, przez wszystkie inne rzeczy. <clears throat> Złe duchy, co to znaczy zły duch? Poltergeist. Jest taka sytuacja, ja to kiedyś mówiłem, że ojciec może opętać syna po śmierci. Dlaczego? W imię miłości. No i ten syn zaczyna chodzić tak jak ojciec, ubierać się tak jak ojciec, siedzieć w tym samym barze gdzie ojciec i pić to samo co ojciec. Jest to opętanie przez ojca. Natomiast tak się mówi, ma pani 6 duchów podłączonych. Nie, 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 to jest dobry biznes na zarobek, bo tutaj zaraz lecą, co będą odłączać te duchy. Nie, proszę Państwa. Nie ma jako takich rzeczy, że ma pani 6 duchów podłączonych, albo bytów, mówią jeszcze byty. Ma pani 20 bytów za każdego. Nie, nie. Ja nikogo nie obrażam, ja tylko wyrażam, jak to jest. I na koniec już ostatnie pytanie i już będzie tyle na dzisiaj tego wszystkiego. Jak można być w niebie i nie zobaczyć Pana Boga? Dziwne, panie Marku. A czy teraz miesiąc po śmierci pana Krawczyka może się pan z nim połączyć? No z Krawczykiem to sobie spokojnie poczekajmy. Ale to jest takie pytanie do odpowiedzi pewnej osoby, która powiedziała, że za życia szukała Boga, umarła i nadal go szuka, ale Boga nie widzi, chociaż go czuje. Otóż jak można zobaczyć energię? Państwo wsadzą rękę do kontaktu, to poczują tą energię, a czy ją zobaczą? No raczej nie. Bóg jest energią. To nie jest jakiś facet, powtarzam jeszcze raz, który siedzi na jakimś tronie i mówi tak: o, pani Kowalska przyszła z ulicy Próżnej 8, proszę tutaj do mnie. Nie, nie, tak to nie ma. Jest energią, być może gdzieś jest źródło tej energii, ale zwykły człowiek, który odchodzi za światy, go nie widzi. Na przykład Lubi 74. No, czasem te niki są niesamowite. Ale Lubi 74 pyta się tak: witam, czy widzi pan fizycznie osobę zmarłą? Otóż czasami się tak zdarza, że potrafię ją gdzieś jednym kątem dostrzec. Ja pamiętam taką sytuację, ja kiedyś o niej mówiłem, powiem dość szybko, kiedy byliśmy w domu takim trochę no, nawiedzonym, nazwijmy, i zobaczyłem w kącie stojącego człowieka w pasiaku, to znaczy takiego w pasiaku z Oświęcimia, ale ja go widziałem dość dokładnie. No myślałbym, że stoi to człowiek, który wydawałoby się, że on żyje. Ono okazało się, że to był jej wujek, który zmarł. On przyszedł. Tak, czasami widzę, czasami udaje mi się zobaczyć osoby zmarłe. Rzadko, ale zdarza się, że po prostu je widzę. Bardziej je odbieram, czuję i bardziej słyszę je w głowie, jeśli można tak powiedzieć. Na przykład Elżbieta Lasek, jeszcze raz, o, ta pani tutaj ma zawsze dobre pytania i jest tak coś takiego, lubię pana słuchać, no dziękuję bardzo, ja panią lubię czytać. Czy to prawda, że każdy z nas zasługuje na inny wymiar po odejściu z tego świata? Bo jak wiem, jest bardzo wiele wymiarów. Otóż tak.
Otóż każdy wchodzi na swój wymiar, to znaczy na swój poziom. Poziom intelektualny, ale poziom swojego zachowania. Tak, no przecież nie będę siedział z mordercą i razem z nim moczył sobie nóg w jeziorku, tak? No nie wyobrażam sobie, żebym z gwałcicielem był czy z kimś innym. Każdy trafia na swój poziom. Jest liczna ilość poziomów, niezliczona. Ile charakterów, ile ludzi, tyle poziomów. Czy w takim razie my się przenikamy, my się znajdujemy? Tak, ci dobrzy, ci, którzy zasługują na to, oczywiście. Natomiast ci, którzy nie zasługują na to, żeby być z nami, muszą swoje odcierpieć, są zupełnie na innych poziomach. Tak, jest bardzo wiele poziomów, ale o tym też będzie w mojej książce. Grażyna Grabowska. Czy każdy może mieć kontakt ze światami? Czy to od czegoś zależy i od czego? Generalnie to można by powiedzieć, że każdy gdzieś ma ten kontakt ze światami. Wiele razy słyszymy, słyszałam, widziałam, puchnęło, przeszło, tylko bardzo często ignorujemy. Pewna pani, która do mnie przyszła, mówi, wie pan, kiedyś byłam na cmentarzu i usłyszałam, zobacz mnie. I nie wiedziałam, co się dzieje. Odwróciłam się do tyłu, zobaczyłam taki zwichnięty krzyż i taka napis był, że tu leży taka i taka i nie, to było takie nieładne. I wie pan, ja to poprawiłem, usłyszałem dziękuję. Miała ten kontakt, tak? Załapała. Myślę, że tak wielki kontakt jak ja, jako medium, no to nie każdy. Natomiast do każdego gdzieś te zaświaty przenikają. Od czego to zależy? Ja myślę, że no, trzeba by się wyłączyć z tego codziennego życia i przetrybić na ten inny tryb, czyli na tryb jakby słyszenia tego, co się dzieje wokół nas. Wielu ludzi uważa, że zwariowało. Wielu psychiatrów uważa, że to jest po prostu już ten stan, kiedy do ciebie zmarli mówią. I to jest bardzo cienka linia, tak? Natomiast myślę, że można by się tego wyuczyć, ale to nie jest łatwe, to nie jest proste i myślę, że no, ja bym się tak wcale nie cieszył z tego, że raptem słyszę zmarłych. Ja słyszę oczywiście, ale proszę Państwa, to nie jest wcale takie no, przyjemne jak przyjemne, ale to też dużo w życiu kosztuje mnie energii i wielu innych rzeczy. Tracer XXX, czyli 30, 112. Matko, nie wiem, jakie ludzie mają pomysły, ale dobrze. Panie Marku, co dusza, że tak to dziwnie nazwie robiła przed narodzinami? Proszę Państwa, no pytanie dość mocne, tak, co ja robiłem przed narodzinami, zanim się narodziłem? Jeśli mówimy, że nie ma reinkarnacji, bo ja mówię, że nie ma, no to co, zostałem stworzony od razu, czy gdzieś byłem w inkubatorze, czy byłem zawieszony? Otóż, proszę Państwa, na to pytanie nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Nawet filozofowie wielcy próbowali się nad tym zastanawiać i nie znaleźli odpowiedzi. To nie oznacza, że jakby to powiedzieć, W poprzednim wcieleniu byłem na przykład siódmym dzieckiem w Bangladeszu, tak? Czy kimś innym, czy jakąś cesarzową na tronie gdzieś tam. Nie, nie. To po prostu nie mamy na to odpowiedzi. Nawet jeśli to gdzieś kiedyś ta dusza by musiała powstać, nawet jeśli by się tak reinkarnowała, że reinkarnowała, to musiałaby kiedyś powstać. Więc na to pytanie nie mam odpowiedzi. Skłaniam się trochę do tego, że została stworzona przed narodzeniem, ale czy rzeczywiście, trudno jest mi na to powiedzieć. Jeszcze parę pytań i już może będzie wystarczy, bo tutaj naprawdę... Proszę Państwa, niektóre pytania są takie, że są odpowiedzi, jeżeli Państwo przejrzą mój kanał, zobaczą moje filmy, to będą mieli odpowiedzi na te pytania. Panie Marku, tu pani Monika pisze. Panie Marku, czy można poczuć, czy znak dostać od zmarłego? Po prostu przez krótki moment odczuć tak bardzo brakującą, bliską tą osobę. Otóż oczywiście, że tak. Tylko że trzeba umieć słuchać. Trzeba się wyciszyć. Czasem puknięcie, mrugnięcie światłem, zaskrzeczenie czegoś. No nie przyjdzie nam nikt i nie powie, cześć Wiesia, wróciłem, Jezus Maria, to ty, i facet upada, bo coś. Nie, nie, to tak nie działa. Ale kiedy będziemy nasłuchiwali, trochę ponasłuchujemy siebie, otoczenie, no stwierdzimy, że po prostu tak to jest. Że oni dają nam znać. Możemy te znaki dostawać i po prostu możemy, jakby powiedzieć, no jakby to rzec, jakieś tam sygnały. Tutaj jakaś Janina Spierzak pisze, a Marek zmęczony jest pisaniem odpowiedzi, czy a błahe są pytania. No taka jakaś dziwna ta pytanie, odpowiedź. Nie, nie jestem zmęczony. Ja powiem od razu, ja nie odpisuję z reguły pod filmami, bo musiałbym tylko siedzieć i odpisywać. Czasem są takie różne dziwne rzeczy, że w ogóle nie odpisuję. A na pytania staram się tutaj odpowiadać, więc wolę odpowiedzieć niż po prostu, jakby to powiedzieć, odpisywać. I jeszcze może ostatnie pytanie. MR5. No, tak to się ktoś nazywa. Bóg stworzył człowieka na swoje podobieństwo. Może jest starym dziadkiem, bo starość kojarzy nam się z mądrością. No nie wszyscy są mądrzy, jak widać, więc może niekoniecznie ze starością. Bóg się kojarzy nam ze starością, jak taki dziadek siedzący na tronie, tu trzyma jabłko, tu trzyma coś tam. Nie, nie, Bóg jest energią. Tak naprawdę nikt go nie widział, trudno nam go jest opisać. Ale skoro stworzył nas na nasze podobieństwo, to być może jakoś wygląda tak, jakby wszystkich ludzi zlepić do jednej osobowości i zobaczyć, co by z tego wyszło. Tak może komputer by potrafił coś wymyślić. Próbowali nawet robić wizerunek Boga komputerowo, wyszło jak wyszło. Bóg jest po prostu energią. Proszę Państwa, to może już wszystko, bo Muszę powiedzieć, że jeżeli Państwo są troszeczkę tacy, bo na wszystko nie odpowiedziałem, to dlatego, że na większość pytań, które Państwo mi zadają, są odpowiedzi w tych wszystkich moich filmach, w tych wszystkich moich tam programach i audycjach. Ale proszę pytać, tylko przedtem obejrzyjmy te wszystkie moje programy, obejrzyjmy te filmy, wtedy będziemy mieli już odpowiedzi na większość pytań. Wtedy te pytania będą naprawdę takie, na które jeszcze nie padła odpowiedź. Szanowni Państwo, dziękuję za to, że poświęciliśmy sobie trochę czasu, a właściwie Państwo poświęcili, obejrzeli mnie. W przyszłym tygodniu znowu wrzucimy kolejny odcinek Ambasador Zaświatów. Przepraszam, jeśli na wszystkie pytania nie odpowiedziałem, ale powtarzam jeszcze raz. Niech Państwo zapoznają się z tymi wszystkimi reportażami, materiałami, które są na YouTubie, a będą mieli odpowiedź na te pytania. Zapraszam do kolejnych pytań oczywiście, ale takich, których nie dałem odpowiedzi jeszcze, nie ma w tych różnych moich reportażach. No cóż, cieszę się za taki oddźwięk. Lajkujmy, podbijajmy, subskrybujmy, udostępniajmy wszystko to, co się robi. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich. No i do następnego zobaczenia. Co w następnym odcinku zobaczymy. A może Państwo mają jakąś podpowiedź, o czym by chcieli dowiedzieć się, rozwiną, żebym jakiś temat, nie pytanie jak jest, tylko jakiś temat rozwinął, jeśli chodzi o zaświaty. Wszystkiego dobrego.